Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak wygląda moja pilarka spalinowa po dziesięciu latach używania. Zobaczycie też archiwalny film z wycinki platana. Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda moja pilarka spalinowa Husqvarna trzysta czterdzieści sześć X P po dziesięciu latach użytkowania przeze mnie. Jestem pierwszym właścicielem. Za dwa miesiące minie równo dziesięć lat, odkąd ją kupiłem. W komplecie była instrukcja obsługi, karta gwarancyjna. Tutaj widnieje cena dwa tysiące trzysta, chociaż wtedy regularna cena była dwa tysiące pięćset, ale była akurat jakaś promocja. Dlatego ją kupiłem, bo jeszcze zas-, zastanawiałem się nad modelem farmerskim. Już nie pamiętam jakim, ale troszkę tańszym. Był klucz, była taka smarowniczka. No dobra, to wyciągamy pilarkę. Jedną ręką będzie trochę trudno. W komplecie była jeszcze taka klapka, którą teraz włożyłem, e, którą się używa, gdy panuje temperatura mniej niż minus pięć stopni Celsjusza. Chyba raz jej tylko użyłem. Również w komplecie był łańcuch i prowadnica piętnaście cali. Oznaczenie X P oznacza, że jest to pilarka do użytku profesjonalnego. Ja pilarkę używałem trochę na potrzeby firmy i trochę na potrzeby własne, domowe. W tym czasie zużyłem około dwieście litrów benzyny, no może niecałe, i cztery litry oleju do benzyny, ponieważ leje się jeden do pięćdziesięciu, to jest bit-, butelka litrowa. Zawsze lałem specjalny olej do serii X P. Na prze-, na przestrzeni tych dziesięciu lat zużyłem dwie prowadnice piętnastocalowe, yy, bo ta pięćdziesięciocalowa jeszcze jest, jeszcze jest dobra, którą też musiałem dokupić. I tutaj założona piętnastocalowa też jest dobra. Czyli można powiedzieć, że zużyły się dwie prowadnice, a dwie są jeszcze dobre. Tą długą prowadnicę, y, ona wchodzi w drzewo jakieś pięćdziesiąt centymetrów z Oregonu. Kupiłem, y, po to, żeby ściąć kiedyś jakiegoś grubego dęba i jeszcze grubszego platana. Pokażę Wam to na archiwalnym filmie.
Fajny dźwięk. To było, nie? U góry. Cały w czasie śladu. Zobacz, porąbana od razu. No cóż, tniemy nam klocki teraz.
Szef wszystkich szefów. <laughs>
No i wszystkie łańcuchy, które miałem od początku, mam do dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, piąty założony, pięć łańcuchów. Ten pierwszy oryginalny jest już naprawdę bardzo, yy, te zęby są bardzo już wąskie. A ten łańcuch, który tutaj widzicie, to jest jakiś chiński łańcuch, kolega mi kiedyś przyniósł do, do ostrzenia. Od razu na pierwszy rzut oka widać, że różni się od tego z Husqvarny i z Oregonu. Jest bardziej brązowy, pordzewiały i, na, i wygina się o wiele bardziej. O, o, tak się wygina. A ten mój nawet pierwszy, najbardziej zużyty z Husqvarny, o, jeśli go tak wezmę, to on ma mniejsze wygięcie. No tak wygląda dzisiaj po dziesięciu latach. Czyli stan jest naprawdę bardzo dobry. No dobra, otwórzmy ją, zobaczymy, jak wygląda w środku. No więc tak, świeca. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale jeszcze jest oryginalna. Powinienem ją na pewno wymienić. Kiedyś dokupiłem filtr powietrza, bo chciałem wymienić, ale jednak ten oryginalny od jakiegoś czasu myję i nic się z nim nie dzieje. No teraz jest trochę brudny, znowu będę go musiał umyć. No tutaj wszystko ładnie wygląda, nic się nie popsuło, nawet ani razu jej nie regulowałem od nowości. Po prostu w sklepie jak, jak kupiłem, nie pamiętam, czy, czy sprzedawca mi ją regulował, czy tylko pokazał, jak ją odpalać. Ale w każdym razie nic z regulacją nie robiłem. Sznurek szarpaka oryginalny, też nie musiałem wymieniać. No i tutaj też widać, że wszystko jest w super stanie. Tutaj jeszcze też jest oryginalne sprzęgło. Jedyne, co należy wymieniać co jakiś czas, ja też wymieniłem, to, to zębatkę napędową i łożysko igiełkowe. Oczywiście trzeba tutaj smarować co jakiś czas. Pokazuję to też w innym filmie, który znajdziecie w opisie pod tym filmem. Reasumując, po tych dziesięciu latach nie miałem ani jednej naprawy.
Odpalę teraz pilarkę, pokażę Wam, jak chodzi. Oczywiście zrobię to w słuchawkach, bo akurat ten model jest bardzo głośny, ale inne pewnie też. A w linku pod filmem również znajdziecie film, jak odpalić pilarkę spalinową. W tym odcinku to już wszystko. Jeśli masz jakieś spostrzeżenia, napisz komentarz. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Na pewno będą się jeszcze pojawiać filmy o pilarce i podobnej tematyce. A linki do filmów o pilarce, które już powstały, znajdziesz pod filmem. Dzięki za uwagę. Cześć! Cześć!